Od momentu ogłoszenia, że w Waszyngtonie będzie spotkanie Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełeńskim, do którego dołączą także inni europejscy przywódcy, wszyscy zastanawiali się, czy Polska także znajdzie się przy stole. Dziś okazało się, że nikogo z naszych przywódców nie będzie na tym niezwykle ważnym spotkaniu. Dlaczego tak się stało i przede wszystkim kto jest za to odpowiedzialny? Cześć, z tej strony Analizka. Robię research, rozkminiam i podaję dalej. Prześledźmy najważniejsze stanowiska w tej sprawie, które pojawiły się dziś głównie na X-ie. Zaczniemy od krótkiej wypowiedzi prezydenta, która padła podczas uroczystości w Pałacu Prezydenckim.
W ostatnim tygodniu wziąłem udział w dwóch rozmowach z panem prezydentem Donaldem Trumpem, ale także z liderami europejskimi, przedstawiając jasne stanowisko Polski i państwa polskiego w zakresie braku zaufania do Władimira Putina, braku zaufania do Federacji Rosyjskiej. Jak wiemy, dzisiaj spotyka się format koalicji chętnych. W tej koalicji chętnych od dłuższego czasu reprezentuje Polskę polski rząd i to pan prezydent Zełeński zapraszał tych liderów europejskich, którzy mają dzisiaj być w Waszyngtonie, a prezydent Polski jest, drodzy państwo, jedynym liderem dzisiaj w Europie, liderem państwa, który na bliskim horyzoncie już 3 września ma spotkanie z prezydentem Donaldem Trumpem, w którym to spotkaniu kwestie bezpieczeństwa i także pokoju na Ukrainie będą jednym z bardzo ważnych punktów.
Do sprawy odniósł się także Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych. Informuje, że na spotkania do Białego Domu zaprasza prezydent Stanów Zjednoczonych, z którym polscy przedstawiciele ruchu MAGA oraz osobiście pan prezydent Nawrocki mają uprzywilejowane stosunki. Proszę, aby ich używali na rzecz Polski i Europy. W podobnym tonie wypowiedział się rzecznik rządu Adam Szłapka. Dzisiejsze spotkanie w Waszyngtonie odbywa się w tym samym formacie, co wcześniejsze rozmowy online liderów państw europejskich, w których uczestniczył prezydent Trump. Wtedy Polskę reprezentował prezydent Karol Nawrocki. Słowa te potwierdził także Radosław Sikorski, pisząc: potwierdzam, tak oznajmił prezydent Zełeński wobec premierów m.in. Japonii, Kanady i Nowej Zelandii. Czyli, że powinien tam jechać prezydent Nawrocki? No z tym zdecydowanie nie zgadza się szef Biura Polityki Międzynarodowej prezydenta Marcin Przydacz, który napisał: informuję, że dyskusja co do udziału we wspólnej z Zełeńskim wizycie tzw. Koalicji Chętnych w USA odbywała się z udziałem m.in. Radosława Sikorskiego. Minister spraw zagranicznych RP nie zgłosił gotowości Polski do udziału w tej wizycie. Prezydent RP planuje wizytę w USA 3 września. Czyli mamy przerzucanie piłeczki, które wydaje mi się, że jeszcze lepiej pokazuje rozmowa dziennikarza TVN24 z Mariuszem Błaszczakiem, który jest szefem klubu PiS.
Dlaczego prezydenta Karola Nawrockiego nie ma w Waszyngtonie?
Ja bym zapytał, dlaczego Donalda Tuska nie ma w Waszyngtonie. Przecież koalicja chętnych, w koalicji chętnych Polskę kto reprezentował?
Podczas ostatnich rozmów Koalicji Chętnych z prezydentem Donaldem Trumpem był obecny prezydent Karol Nawrocki. 13 i 15 sierpnia miały miejsce te rozmowy.
Podczas ostatniej rozmowy był obecny, Polskę reprezentował wicepremier Radosław Sikorski. No ja rozumiem, że Donald Tusk jest zmęczony.
A 13 i 15 kto rozmawiał z Donaldem Trumpem? Prezydent Karol Nawrocki czy ktoś inny?
Ostatnia rozmowa w ramach formatu Koalicji Chętnych była z udziałem Radosława Sikorskiego. Rozumiem, że Donald Tusk jest zmęczony, no ale jego zastępca Radosław Sikorski.
Ze strony rządu słyszę, że między premierem a prezydentem ustalono, że ciężar kontaktów z Amerykanami bierze na siebie prezydent Karol Nawrocki.
Przypominam, że to koalicja chętnych, czyli format europejski, wybrał się do Waszyngtonu bez Donalda Tuska. Co się stało z Donaldem?
I bez prezydenta Karola Nawrockiego, który uczestniczył podczas rozmów wideokonferencji z Donaldem Trumpem.
Co się stało z Donaldem Tuskiem? Czyżby Europa straciła zaufanie do Donalda Tuska? Przegrał wybory prezydenckie w Polsce.
A co się stało z prezydentem Karolem Nawrockim, który powoływał się na doskonałe kontakty z prezydentem Trumpem?
Owocem tych doskonałych kontaktów będzie wizyta już za 2 tygodnie w Waszyngtonie i rozmowa z prezydentem Trumpem.
Kwestie bezpieczeństwa Europy, Ukrainy i w tym Polski będą ważyć się dzisiaj.
Kwestie bezpieczeństwa Polski i relacje ze Stanami Zjednoczonymi zostaną omówione za 2 tygodnie. A dziś rzeczywiście ważne spotkanie bez udziału Donalda Tuska.
Przykro powiedzieć, ale to wygląda jak kłótnia dzieci w przedszkolu. Albo wyglądałoby, jeśli założymy, że mogliśmy i chcieliśmy być na tym szczycie. No bo jeśli chcieliśmy i mogliśmy, to oznaczałoby, że ktoś, nie wiem, nie umiał odebrać maila albo zapomniał oddzwonić. Myślę, że to jest jednak zbyt naiwne wyjaśnienie. No bo który z polityków, mając taką możliwość, nie ogrzałby się w blasku najważniejszego światowego przywódcy? Nie pyszniłby się, że to właśnie on uczestniczy w czymś tak ważnym i wielkim? No chyba żaden. Są więc dwie opcje. Albo nie mogliśmy tam być, bo nas nie chcieli i to faktycznie jest porażka obu stron politycznego sporu. Tutaj teorie są różne, że prezydenta nie chciał zaprosić Wołodymyr Zełeński, bo go nie lubi, bo prezydent ignorował jego prośbę o spotkanie, nie wypowiadał się przychylnie. Z drugiej strony teorie, że premiera nie ma, bo nie lubi go Donald Trump, bo premier nie wypowiadał się o nim dobrze. Ale jest też jeszcze jedna opcja, taka, że być tam nie chcieliśmy. Może pewne decyzje już zapadły i będą one dla naszego kraju niekorzystne. Polityk, który uczestniczyłby w takim spotkaniu, byłby później oskarżany o szkodzenie własnemu krajowi. A może nie chcieliśmy tam być, bo na przykład oznaczałoby to, że musimy być gwarantem pokoju, wysłać na Ukrainę jakąś misję stabilizacyjną, no a tego z kolei żaden polityk w Polsce nie chce. No wiadomo, ze względu na potencjalny gniew wyborców.
A ty co o tym myślisz? Nie będzie nas przez kłótnie, bałagan, przez niechęć innych przywódców do naszych liderów, a może sami z jakichś powodów nie chcieliśmy się tam pojawić? Daj znać w komentarzu. A jeśli ten film Ci się spodobał, zostaw mi teraz suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Tu kończy się dzisiejsza analiza. Kolejna już niebawem na tym kanale. Trzymaj się i nie klikaj w byle co. Do następnej rozkminy.